Skoki narciarskie. Będziemy zaczynać od Wisły i zakończymy na ostatnim skoku w Wiśle. Kolejny odcinek będzie w Kuusamo. Także w Pucharze Świata. Właśnie już jesteśmy na skoczni. Będziemy jako pierwsi skakać, bo to się zaczyna dopiero Puchar Świata. 92% odbicia do belki. Może będzie dobry skok. Pierwszy skaczę. 81 metrów za wcześnie się wybiłem, ale skok będzie dobry. Mam nadzieję, że się zakwalifikujemy. Jakie miejsce? 131 metrów. Daleki skok. Jak dla pierwszego zawodnika, który to skoczy. 1,5 odjęte za wiatr i jesteśmy ósme miejsce mamy. Top 10 w kwalifikacjach. To jest pierwsza seria. Wiatr pod narty. I mamy nadzieję, że taki podobny skok. Trochę teraz za późno, ale skok będzie przyzwoity, nawet zaraz na skoczni. 137 metrów. Nowy rekord skoczni. Zobaczymy, ile nam to da. 12,5 odjęte. Pierwsze miejsce i będziemy na miejscu ósmym, tak jak w kwalifikacjach 8,3. Tracimy do lidera 134,5 metra. Trzeba skoczyć. Odbicie od belki słabe, 84%. I też wybicie też takie średnie, czyli nie utrzymam mojego ósmego miejsca, ale będzie blisko. Wylądowanie trochę krzywe. 132 metry. Czyli także daleko, ale będziemy drudzy albo pierwsi. No. Czyli nie utrzymamy miejsca w czołowej dziesiątce, będziemy 12. Jak na pierwszy konkurs Pucharu Świata to jest dobre. O, i akurat mamy gwiazdkę za poziomy i sobie damy siłę wybicia. No i drugi konkurs w Wiśle K120. Teraz nie będziemy skakać pierwsi. Mamy numer 59. Wiatr w plecy 123 metry. Trzeba skoczyć, żeby objąć prowadzenie. Spróbujemy tyle skoczyć. Trochę za wcześnie, ale jak to będzie dobry skok, wyląduje poza 130, bo będzie w okolicach Metra. Dokładnie 127,5 metra. I rekompensata 8,7. Pierwsze miejsce 133,7 Donota i będziemy piąci. Tracimy do lidera 6,4 do Karla Geigera. I zaczynamy pierwszą serię. 128 metrów trzeba skoczyć wiatrem w plecy. Bardzo byliśmy blisko tego 130 metra w kwalifikacjach. Może damy radę skoczyć tyle. No, będzie blisko, będzie blisko. Będzie 125 metrów na pewno będzie. W okolicach 127 metra, właśnie 127 metrów. Będzie rekompensata 3,3 i będziemy pierwsi. I siódme miejsce ex aequo z Danielem Andretande. Tracimy razem z Danielem Andretande 9,8 do lidera Stefana Krafta. Druga seria, siódme miejsce, 133 metry wiatrem pod narty. Może będzie daleki skok. Widzicie? Niech leci daleko. O zwycięstwo. Daleki skok. Będzie około 135 metra. 134,5 metra. Było trzeba skoczyć mniej. No ale 1,8 biegu, 267,7 to jest nasza nota i będziemy piąci. I właśnie dziękuję Wam za oglądanie tego odcinka. Jak będziecie chcieli dłuższe odcinki, to zostawiajcie lajki, subskrypcje i komentarze. Dziękuję Wam bardzo. Do usłyszenia. Cześć.